Siema, widzimy się ponownie. Dzisiaj gramy w Red Balla i Brawl Starsa. Będzie super. Tylko chwilkę, będziemy się tutaj montować, dlatego że po prostu Red Ball ma duże te dźwięki i chcecie, żeby PlayStation, no nie wiem szczerze, ale chyba tak, więc. Oj, w Red Balla sobie chyba nie pogramy, to Brawl Stars. Jeszcze raz.
No to chyba trzeba kogoś po niego posłać. Patryk, jestem!
A tu
Sobie poużywać pilota.
potem sobie jeszcze sobie kupimy, ale na razie robimy kont. Muszę zobaczyć, jakie ja tu mam statystyki.
Widzisz? Do tego właśnie służy pilot.
Musimy na jakiś tam na budzie zagramy może. Dzisiaj wbijemy Megaboxa, więc to może być długi film. Jak będzie trwał z godzinę, to na YouTubie, to sorry. I trzeba będzie trochę to zrobić, więc jeszcze nie umiem montażu niczego, więc no będzie źle. Ok. Dobra, musimy, żeby włączyć swojego Pro Braina, Big Braina muszę włączyć, żeby ten tutaj coś wygrać. Dobra, Big Brain włączony, więc możemy grać. Żebym coś tak myślał, żeby tam nie iść. Bo wiedziałem, że ktoś tam będzie chyba szedł. Ale to chyba, bo nie wiem, czy on tam trzeba iść, ale chyba tak. To nie, on no właśnie. Trzeba tego rozwalić. No właśnie. On to specjalnie postawił, żeby pociski wykorzystał, ale ja się oddaliłem na tutaj. Ja po prostu wiem, co on chce zrobić. I tyle. Ja mam taki trochę big brain, trochę.
Spójrz w lustro! Dzisiejszym celem nas wszystkich jest zebrać setki tysięcy pieniędzy na naukę tańca dla wszystkich ślimaków nietańczących.
Na bank mnie zostawili, dlatego że pełno teammate'ów już miałem i pół tego było oszukane. Więc ja raczej nie chcę teammate'ów. Ja solo, a nie solo, solo. Więc nie chcę teammate'a. O kurde. O kurde. Dobra. Ale przynajmniej trzecie miejsce, to jest dobrze.
Wariata z silnymi zaburzeniami osobowości. O proszę, jest nasz przyszły raper żywy. Co tam pan was robi, dziaduniu?
Wszystko spisuję te sprawy. Nikt nie dostanie niczego.
A rozpocznij, staruszkę.
Jest.
Próbowaliśmy klasyki. Nawet widzieliśmy troszkę pogo.
Tylko nie potrafi tańczyć i...
Mamo, ja tu program robię.
Jak coś, to sorry, że się nie odzywam, ale po prostu tak i tyle, więc no.
Panie, Bangor chce tak, żeby ślimaki tańczyły.
Niby co? Niczego nie posiadasz, ponieważ ja ci nie płacę.
A Bangor co nieco skitrasił z podłogi doktora. Bangor chciał sobie zbudować kolegę, ale woli, żeby ślimaki tańczyły.
Dobra, w sumie kończę. Pa.